Na mroźnych ziemiach Szwecji w roku 1303 przyszło na świat dziecko, które miało stać się jedną z najważniejszych postaci Kościoła. W majestatycznym zamku Fynstedt pojawiła się dziewczynka o błyszczących oczach i spokojnym uśmiechu, rozjaśniając całe otoczenie. Jej imię brzmiało Brygida. Była córką szwedzkiego króla Birgera Perssona. Od momentu jej narodzin wydawało się, że coś jest w niej innego. Jej matka, królowa Ingeborga, często mawiała, że dziewczynka jest darem od Boga, dzieckiem z wyjątkowym powołaniem. Jednakże na samym początku swojego dzieciństwa mała Brygida doświadczyła głębokiego cierpienia, przedwczesnej śmierci matki. Mając 7 lat, osierocona przez matkę, znalazła pocieszenie w swojej wierze.
Noce były długie i mroźne, a gdy na zewnątrz szaleli śnieżne burze, Brygida, klęcząc przy łóżku, szeptała modlitwy z gorliwością, prosząc Boga o siłę i mądrość.
I to właśnie podczas jednej z tych mroźnych nocy wydarzył się pierwszy wielki cud. Brygida miała swoją pierwszą wizję. Zobaczyła promieniującą kobietę, która przedstawiła się jako Matka Boska, trzymająca płaszcz z światła. Maryja powiedziała małej Brygidzie, że będzie oblubienicą Chrystusa i otrzyma na ziemi świętą misję. To wydarzenie na zawsze ją naznaczyło, wzbudzając w zamku zarówno podziw, jak i niepokój o przyszłość młodej księżniczki. Kiedy Brygida skończyła 12 lat, została wysłana jako dama dworu do królowej Blanki z Namur na terenach dzisiejszej Belgii. Dwór był miejscem pełnym nadmiaru, wystawnych uczt, luksusowych strojów, błyszczących klejnotów i zabaw trwających dniami. Brygida, ze swoją młodą i wdzięczną urodą, przyciągała ciekawskie spojrzenia i zazdrosne komentarze. Wielu oczekiwało, że da się uwieść próżności i bogactwu wokół siebie. Ale Brygida była inna. Utrzymywała oczy skierowane ku niebu, modliła się o świcie i zawsze szukała najbiedniejszych i najbardziej potrzebujących wokół siebie, oferując im pocieszenie i pomoc. Jej determinacja, by nie ulec zepsuciu, wzbudzała zarówno podziw, jak i urazę. Pewnego razu, na wielkim balu, gdzie wszystkie damy dworu prezentowały swoje najpiękniejsze stroje, Brygida pojawiła się w prostą białą suknię, bez ozdób.
Jak śmiesz tak skromnie się ubrać w obecności królowej? Ktoś wyszeptał z pogardą. Brygida jedynie uśmiechnęła się i odpowiedziała spokojem: Moje szaty mają podobać się Bogu, a nie ludziom. Słowa te przecięły powietrze jak miecz, pozostawiając wielu zawstydzonych, ale również skłaniając niektórych do refleksji nad prawdziwym celem życia. Gdy Brygida miała 18 lat, została obiecana w małżeństwo z Ulfem Gudmarssonem, młodym szlachcicem o hojnej duszy i gorącej wierze. Od samego początku ich małżeństwo nie było tylko związkiem dwóch osób, ale duchowym partnerstwem. Razem poświęcali się dziełom miłosierdzia, pomagając biednym, zakładając szpitale i opiekując się chorymi. Dla nich każdy akt dobroci był formą oddawania czci Bogu. Para miała 8 dzieci, a Brygida oddała się z całego serca ich wychowaniu, zwłaszcza swojej córce Katarzynie, która później również została kanonizowana. Jednak życie Brygidy nie miało być wolne od cierpienia. Pewnego dnia do zamku dotarła straszna wiadomość. Jej najmłodszy syn był ciężko chory. Brygida nieustannie modliła się, błagając o życie swojego syna. Przez kilka dni czuwała przy jego łożu, recytując święte słowa, wierząc w cud, który nigdy nie nadszedł. Chłopiec zmarł w jej ramionach, pozostawiając jej serce w kawałkach. Ból był tak intensywny, że poczuła, jakby sama życie uchodziło z jej ciała. Płakała gorzkimi łzami, pytając Boga, dlaczego wybrał ją do tej próby. Jednak, mimo tego nieznośnego bólu, Brygida znalazła siłę w wierze. Panie, wyszeptała, jeśli to jest cena, którą muszę zapłacić, by być bliżej Ciebie, niech tak się stanie. I tak postanowiła iść dalej, poświęcając się jeszcze bardziej swojej boskiej misji. Po śmierci swojego syna Brygida i Ulf postanowili odbyć pielgrzymkę do Sanktuarium Święta Jakuba w Santiago de Compostela w Hiszpanii, szukając pokoju i duchowego odnowienia. Podczas długiej podróży napotkali niezliczone trudności.
Szalejące burze ich nękały, a niebezpieczne drogi, pełne bandytów, uczyniły wyprawę jeszcze bardziej wymagającą. Pewnego razu stanęli przed grupą uzbrojonych złoczyńców. Z płonącymi z przerażenia oczami Julf próbował chronić Brygidę, ale ona odważnie wystąpiła naprzód, spojrzała w oczy bandytom i powiedziała: Jeśli jesteście głodni, dam wam to, co mamy, ale w imię Boga pozwólcie nam kontynuować naszą podróż. Cudownie, złoczyńcy, znani ze swego okrucieństwa, opuścili broń i, zawstydzeni, odeszli. Wszyscy, którzy byli świadkami tego wydarzenia, byli zdumieni niezłomną wiarą i odwagą Brygidy. W drodze powrotnej z pielgrzymki Julf ciężko zachorował. Zrozpaczona, Brygida ponownie gorliwie się modliła. Podczas jednej cichej nocy miała kolejną wizję święta. Dionizy ukazał się jej, mówiąc, że jej mąż zostanie ocalony od śmierci. I rzeczywiście, Julf w cudowny sposób wyzdrowiał, jakby niewidzialna ręka usunęła cały jego ból i cierpienie. Jednak, poruszony tym doświadczeniem, Julf zdecydował się wycofać do klasztoru w Alwastrze, gdzie jeden z jego synów już był mnichem. Niedługo potem, w 1344 roku, Julf zmarł, pozostawiając Brygidę wdową. Z złamanym sercem, ale jeszcze bardziej zdecydowanym duchem, Brygida poczuła, że Bóg wzywa ją do nowego celu. Przypominając sobie sen, który miała jeszcze jako młoda dziewczyna, postanowiła założyć podwójny klasztor, z jedną częścią dla mężczyzn i drugą dla kobiet. Tak powstał zakon Najświętszego Zbawiciela. Napotkała wiele oporu, nawet ze strony Kościoła, ale nigdy się nie poddała. Brygida odwiedzała biskupów, kardynałów, a nawet samego papieża, prosząc o wsparcie dla swojego zakonu. Jej determinacja i wiara były tak imponujące, że w końcu uzyskała oficjalną aprobatę. Niedługo po otrzymaniu aprobaty Brygida poczuła nieodparte wezwanie do Rzymu.
Przez 24 lata, które tam spędziła, poświęciła się naprawianiu nadużyć moralnych i duchowych w Kościele. Stolica papieska znajdowała się wówczas w Awinionie, we Francji, zamiast w Rzymie, z powodu politycznych podziałów. Brygida pisała gorące listy do papieża, wzywając go do powrotu do Rzymu, co w końcu nastąpiło, umacniając jej pozycję jako jednej z największych reformatorek swoich czasów. Sława święta Brygidy jako świętej i prorokini szybko rozprzestrzeniła się po całej Europie. Mówi się, że w Rzymie pewna zrozpaczona kobieta przyniosła swojego umierającego syna do stóp Brygidy, błagając o cud. Brygida, ze łzami w oczach, uklękła obok chłopca, chwyciła jego ręce i gorliwie się modliła. Stopniowo miękka światłość otoczyła ciało dziecka, które zaczęło znów oddychać, jakby samo życie powróciło z mocą modlitwy. Innym razem, gdy wielki głód nawiedził Szwecję, Brygida, klęcząc, prosiła Boga, aby zesłał pożywienie dla biednych i głodnych. I następnego dnia, tajemniczo, do portu przybyła flota statków załadowana zbożem i żywnością. Marynarze twierdzili, że zostali zepchnięci z kursu przez burzę i zostali poprowadzeni do tego miejsca. Dla ludzi nie była to tylko przypadkowość. To był cud Boży, odpowiadający na modlitwy swojej świętej. W 1373 roku, mimo że osłabiona przez wiek, Brygida poczuła wezwanie do swojej ostatniej pielgrzymki, tym razem do Ziemi Świętej. Podróż ta była pełna trudności i niebezpieczeństw. Zniosła intensywne upały, choroby i ból, widząc, jak wielu z jej towarzyszy pielgrzymki poddaje się przeciwnościom. Brygida wiedziała, że jej ciało słabnie, ale jej duch był silniejszy niż kiedykolwiek. Podczas podróży miała wizję niebiańską. Anioł powiedział jej, że jej czas na ziemi dobiega końca, ale że zostanie nagrodzona za swoją pobożność i niezachwianą wiarę. 23 lipca 1373 roku Brygida zmarła w Jerozolimie, otoczona przez swoje dzieci i zwolenników, modląc się za wszystkich, których kochała. Jej ciało zostało przewiezione z powrotem do Rzymu, gdzie tłumy zgromadziły się, aby oddać cześć świętej, która dotknęła tak wielu żyć. Święta Brygida została kanonizowana zaledwie 18 lat po swojej śmierci, co jest świadectwem jej wpływu i świętości jej życia. Jej zakon, pod przewodnictwem córki świętej Katarzyny Szwedzkiej, rozkwitł i rozprzestrzenił się po całej Europie, zachowując żywe dziedzictwo wiary, współczucia i służby bliźnim. Do dziś wielu chrześcijan modli się do świętej Brygidy, szukając jej wstawiennictwa w chwilach potrzeby, inspirując się jej odwagą oraz determinacją. Święta Brygida uczy nas, że prawdziwa wiara nie jest wolna od wyzwań, cierpień ani poświęceń. Jej życie było naznaczone momentami intensywnego bólu, ale także niezwykłymi cudami i głęboką pobożnością. Wzywa nas do poszukiwania Boga z całego serca, nawet gdy burze życia wydają się nie do zniesienia.
Modlitwa inspirowana Święta Brygida.
Święta Brygido, która z odwagą stawiłaś czoła próbom życia i pozostałaś niezłomna w swej wierze, wstawiaj się za nami, abyśmy mogli żyć z taką samą determinacją i miłością do Boga. Obyśmy zawsze szukali sprawiedliwości, prawdy i miłości, tak jak Ty to czyniłaś w swoim życiu.
Amen.
Życie świętej Brygidy inspiruje nas do zachowania niezachwianej wiary, nawet w obliczu najtrudniejszych prób. Jej odwaga, jej cuda i jej poświęcenie w służbie innym są przykładem, jak możemy żyć naszą wiarą w sposób autentyczny i transformujący. Obyśmy mogli uczyć się od niej, by być bardziej współczującymi, nigdy nie rezygnować z walki o to, co słuszne i całkowicie ufać opatrzności Bożej, nawet w najciemniejszych chwilach. Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału Historie Święte. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób mogło poznać życie świętej Brygidy i innych inspirujących świętych. I oczywiście zostaw swój like, aby wesprzeć naszą pracę. Twój udział jest kluczowy, abyśmy mogli nadal dostarczać treści, które budują i wzmacniają wiarę nas wszystkich. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg błogosławi wszystkich.